Siema, pokażę wam dzisiaj, jak zaktualizować BIOSa, ponieważ wyszła aktualizacja do mojego BIOSa w komputerze, więc postanowiłem, że wam to pokażę na szybko, żebyście wiedzieli. Ok, ogólnie, jeżeli macie płytę główną od Asusa, to wystarczy wam oprogramowanie MyASUS i jeżeli macie to oprogramowanie, klikacie aktualizacja systemu i tutaj mamy BIOS, tutaj mamy wszystkie wersje BIOSu. Ja tutaj mam najnowszą wersję BIOSu trzy sześć dwa jeden, ją sobie już pobrałem, o tutaj klikam, tutaj się klika normalnie, tutaj potwierdź, wybieram, gdzie to pobrać i to się pobiera w WinRarze, ale ja to wypakowałem normalnie, żeby mieć. Podpinam pendrive'a, ponieważ pendrive nam się przyda do tego. Na dysku chyba też to działa, ale ja wolę z pendrive'em, zawsze to jest bezpieczniej. To jest pendrive akurat z prezentacjami i z samym jakby systemem Windows chyba dziesięć albo jedenaście. Ale też tutaj jest teraz e, mój folder z moim oprogramowaniem oraz moją aktualizacją do BIOSa. E, okay. Jeżeli to już mamy, teraz musimy wejść do BIOSa, więc widzimy się już na telefonie. Tutaj trzymałem delete, weszło, dobra. Jak już jesteśmy w BIOSie, pamiętajcie, BIOSy wyglądają różnie. Klikamy e, Advanced Mode tutaj, tutaj wchodzimy w Tool, tutaj mamy Tool, e, tutaj mamy Asus S Flash, tutaj wybieramy sobie nasz pendrive, w tym przypadku to jest to i tutaj mamy właśnie, ten, klikamy go, tutaj dajemy tak, znowu tak i czekamy, aż się nam zacznie pobierać. O, ponownie jeszcze raz klikniemy tak i tutaj nam się pobiera. Ogólnie e, musicie pamiętać o tym, że jeżeli pobieracie BIOSa, to komputer jakby nie może się wyłączyć, nie możecie stracić prądu, bo może wam się wywalić jakby cały BIOS i to jest właśnie najstraszniejsze, ale moim zdaniem nie ma czego się bać, to się robi raz, dwa, maksymalnie pięć minut i macie. A w taki sposób możecie sobie jakby zwiększyć nawet i wydajność, ponieważ jeżeli sterowniki macie za stare, na przykład do BIOSa, to niestety na przykład karta może działać gorzej. Miałem takie przypadki, dlatego aktualizacja BIOSa się tutaj przydała. No i co? I do zobaczenia.